Cześć, ja jestem Łukasz, witam Was na kanale Rodzinka w NL. No i my dzisiaj jesteśmy w takich klimatach trochę rodzinnych, a ze mną jest Magda, właśnie właścicielka miejsca, w którym jesteśmy, czyli...
Ławeczka, Twoje miejsce spotkań.
Cześć!
Cześć! Wchodźcie, zapraszam.
Tutaj siedzi Monia, tam jest Luna, a Magda Was oprowadzi.
Więc tutaj jesteśmy w pierwszej części miejscu, gdzie odbywają się spotkania, przy stole. To jest miejsce takie stałe. W dalszej części tutaj jest miejsce, gdzie normalnie codziennie odbywa się joga, a w momencie imprez zamienia się w salę zabaw, przy nocowankach jest tu, dzieciaki tutaj śpią. W tym miejscu odbywają się imprezy, zabawy, koncerty, więc tutaj jest wtedy maty idą na bok i możemy imprezować.
I pierwsze pytanie do Ciebie, skąd się narodził pomysł i jaka była droga od pomysłu do powstania? Bo z tego, co dowiedziałem się, że już początki, jakieś przebłyski myślowe były takie w czasach pandemii. I powiedz, jak to dokładnie wyglądało.
Pierwsza myśl była w trakcie pandemii, już chyba w drugim roku, po drugim lockdownie. Przyszło mi na myśl, że jesteśmy po tej pandemii, po tych wszystkich obostrzeniach tak zamknięci na drugiego człowieka, na nowe spotkanie, że jest trudno wyjść na ulicę i otworzyć się przed drugą osobą na spotkanie, otworzyć się na spotkanie.
Mhm.
I pierwszym takim pomysłem było, żeby postawić taką ławkę, dosłownie ławkę w parku z napisem siadając na tej ławce, jesteś gotowy na rozmowę, na spotkanie z drugim człowiekiem.
Mhm. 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 Na drugiego człowieka, tak.
Tak. Taka była pierwsza myśl, ale wtedy jeszcze nie dobrało mi się to, nie byłam też na to gotowa.
Mhm. Czyli to jeszcze nie była wizja, że to
Nie było to takiej formy, że okej, tak.
Jak teraz to wygląda, że już jest pomieszczenie, jest konkretne miejsce. Mhm.
Pomieszczenie było najpierw, później był pomysł, okej, tutaj może być to miejsce spotkań, więc dlatego wróciła ta nazwa i powstało miejsce o nazwie Ławeczka, Twoje miejsce spotkań.
Mhm. Okej. Mhm. Okej. Mhm. Okej, fajnie. I teraz powiedz, tak jak mówisz, zaczęło to się pierwsze myśli w pandemii. Działasz od września 2023.
Listopad 2023.
Listopad. Od tego czasu dużo osób tu się przewinęło?
Otwarcie było W listopadzie?
Mhm.
Tak. Na otwarcie było fajnie. Dużo ludzi. Myślałam, że to będzie takie moi znajomi przyjdą, ale jednak byli ludzie chętni, którzy przyszli, siedli, pogadali.
Mhm.
Ten stół był cały czas pełny, była jeszcze ławka dostawiona, dodatkowe krzesełka, więc otwarcie było fajne, takie z pompą.
Mhm. Mhm.
I rzeczywiście widać było, że ludzie przychodzili i nie chcieli wychodzić.
Mhm.
Że dobrze się tu czuli, że moje serce się radowało.
No na pewno jak coś robimy i widzimy, że ten odzew jest pozytywny, jest to naprawdę budujące i fajne. Ja wcześniej nagrywałem też wywiad z kilkoma osobami, które właśnie też robią coś fajnego, coś takiego, wychodzą z takiego schematu, że Holandia to jest tylko praca, dom i nic więcej, czy tam tylko oszczędzanie i nie wiadomo co. I właśnie dla mnie to jest fajne, że mimo, że jesteśmy za granicą, że możemy swoje jakieś tam pasje czy pomysły realizować i to jest ciekawe na pewno. A jeszcze jak jest odzew taki, jak mówisz, że ludzie nie chcą wychodzić, to jest naprawdę mega fajne, budujące i nawet dla takich osób jak ja, czy tutaj widzów, to jest pewno też motywujące, że można działać.
Tak.
I powiedz właśnie, wróćmy teraz może do takich początków, bo tak jak powiedziałaś, działasz od 2023 tutaj z tym projektem, a jak w ogóle wyglądały twoje początki w Holandii? Czemu Holandia w ogóle...
Wyjechałam z Polski, bo miałam taki okres, że taki trochę depresyjny, taki mój związek się zakończył.
Mhm.
W Polsce miałam salon kosmetyczny i sobie pomyślałam, no dobra, mam 23 lata, miałam wtedy 23 lata i mówię tak, praca, cały tydzień w salonie, tak jakby miałam wrażenie, że moje życie się już skończyło, że to już nic więcej mnie nie czeka, bo no,
Mhm. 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 Ale czułaś się wtedy bardziej etatowcem czy właścicielem? Bo dużo...
byłam właścicielką, ale
Mhm. Mhm. Bo dużo osób wiem, że przykładowo mają swoje salony, czy fryzjerzy, czy coś. Niby są właśnie właścicielami, ale też dla nich to jest bardziej taki niby jak etat, bo jednak nie mają jakiejś swojej sieci, nie mają nie wiadomo czego, tylko po prostu pracują same dla siebie, ale to jest bardziej takie dokładnie.
no tak, ja też pracowałam no, od 9 do, nie pamiętam, od 9 do 18 chyba, czy do 19, więc to też było 50-60 godzin tygodniowo.
Do końca. I jeszcze dłużej. <laughs> Mhm. Bardzo dużo. W Holandii balasting by się cieszył.
I dla mnie to było...
<laughs>
<laughs> No i później była taka ściana. I co dalej?
Mhm.
I stwierdziłam, że albo muszę gdzieś wyjechać, zacząć wszystko na nowo. Wyjechałam najpierw do Anglii, ale tam nie bardzo mi się podobało. A w Holandii był mój brat.
Mhm. O.
I
A w Anglii jak tak długo? Tak.
w Anglii byłam tydzień. <laughs>
Aha, <laughs> okej. Myślałem, że tak miesiąc, dwa może chociaż. Mhm.
Nie, to chyba tydzień albo dwa, ale ten świat mi się tak zderzył bardzo,
Mhm. Mhm.
że wróciłam.
Mhm.
I jeszcze chwilę byłam w Polsce jako asystent osoby niepełnosprawnej. Pracowałam i po pół roku wyjechałam do Holandii i od tamtego momentu mieszkam tutaj w Emmeloordzie.
Mhm. Właśnie tak jak na wstępie nie powiedziałem tego, właśnie jesteśmy w miejscowości Emmeloord, ale też link do Facebooka i do wszystkich bo poza Facebookiem masz jakieś social media? Tylko Facebook na razie.
Nie, na razie Facebook.
Okej, to do Facebooka na pewno będzie link w opisie, więc będzie można zobaczyć i wszystkie wydarzenia i jak to jeszcze wygląda, zdjęcia w ogóle. Wiemy, co robiłaś w Polsce, czym się zajmowałaś, a jak tu przyjechałaś, były jakieś podobne zajęcia, czy standardowo jak większość osób jakieś takie prace bardziej... Mhm.
Standardowo zaczęłam od pracy produkcyjnej. Pracowałam od samego początku w Giancie, w Lelystad, w fabryce rowerów.
Mhm. A to kojarzymy. <laughs> Znajomy kiedyś pracował. <laughs> Pozdrawiamy, jeżeli Paweł oglądasz.
Okej, <laughs> może znam.
<laughs> Możliwe.
8 lat przepracowałam w Giancie.
Mhm.
Później zaczęłam pracę jako opiekunka do dzieci, jako hastauderka i pracowałam do lutego tego roku, do końca lutego, na pełnym etacie.
Mhm. Czyli 8 lat w jednej firmie? Sporo. <laughs>
Sporo, tak. <laughs>
Trochę ludzi się pewno przewinęło.
No, to jest masowa, więc no, tam
<laughs> Temat na książkę wielką, więc <laughs> może dzisiaj pominiemy.
na początku sprawiała mi ta praca bardzo dużo satysfakcji, a później już, jak już stanęłam, że tak powiem, na nogi i chciałam chyba coś więcej, to a ze względu na to, że byłam w dwóch ciążach, to później już zaczęła się górka.
Mhm. Mhm.
Po drugiej ciąży zachorowałam, więc nie byłam już w stanie dawać z siebie 200%, jak to robiłam wcześniej.
Mhm.
Więc musiałam coś zacząć innego szukać, robić. Ze względu na to, że miałam dwójkę dzieci, postanowiłam, że zostanę opiekunką do dzieci. Zrobiłam szkołę, zdałam egzaminy i mogłam otworzyć
Rozumiem, że to wszystko było tutaj po holendersku.
Swoje... Tak, tak, bo warunkiem jest, żeby zostać opiekunką do dzieci, trzeba mieć zdany holenderski i szkołę holenderską tutaj.
Mhm. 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 Ile trwa taki kurs, takie szkolenie? Całość?
Szkoła trwa 2,5 roku chyba, 2 lata, 2 do 3, ale jest też możliwość zrobienia zdania tylko egzaminów.
Mhm. Dobra, czyli... Mhm.
To jest możliwość dla mam, które miały styczność z opieką nad dziećmi.
Mhm.
Ja w tym czasie też jako wolontariusz byłam w polskiej szkole w Luttelgeest, więc to mi się dołożyło do praktyki i mogłam zrobić tylko egzaminy
Mhm. Mhm.
praktyczne i teoretyczne. I na tej podstawie dostałam dyplom. I to trwało 3 miesiące, ale poza tym zrobiłam jeszcze szkołę pedagogiczną, tylko że nie była to w pełnym wymiarze szkoła, bo nie było stażu.
Mhm. Mhm. No ja akurat w Polsce zacząłem studia pedagogiczno-muzyczne, ale nie skończyłem, bo po prostu moim celem było, żeby skupić się na zajęciach z muzyki.
Okej.
Chciałem być nauczycielem muzyki, ale no, uczelnia, na którą po prostu się dostałem, miała po prostu nauczanie wczesnoszkolne z muzyką. Nie było opcji samej muzyki.
Aha.
No i ta edukacja wczesnoszkolna gdzieś mnie <laughs> przerosła.
Okej.
Jak musiałem sprawdzać dzieciom zadania z matematyki, której nigdy nie lubiłem, no to stwierdziłem, że no jednak to się mija z jakimś celem i sensem, więc tylko dla muzyki jednak stwierdziłem, że się nie będę poświęcał i szczerze wyszło mi to na dobre, bo jestem tutaj i nie żałuję.
No, no, no. Rozumiem. Tak miało być.
Tak miało być. A większość znajomych z uczelni to może tylko jedna osoba tylko pracuje w zawodzie jako przedszkolanka, więc
Tak jest. Okej. Okej. No, życie weryfikuje.
tak to wygląda. Tak. Z jednej strony mówię, gdzieś żałuję, że nie skończyłem, ale...
Ja zaczęłam fizjoterapię.
Mhm. O.
Mam półtora roku skończonej fizjoterapii. A później otworzyłam swój salon kosmetyczny w Polsce i bo mam też studium kosmetyczne. I później już było za dużo tego i nie dało.
No właśnie, więc tak jak mówiłaś, życie weryfikuje, ale ja wspomniałem o szkole muzycznej, a się okazało w ogóle, jak rozmawialiśmy tutaj, się umawialiśmy na wywiad, że grasz na gitarze, że też poza tym miejscem, nawet widziałem jakiś plakat, że jakiś koncert był twój.
No właśnie. Gram na gitarze. Tak. Bo tutaj, prócz ławeczki twojego miejsca spotkań, jest w drugim pomieszczeniu studio jogi o nazwie Zgodna Miłości.
Mhm.
I projekt Zgodna Miłości to był muzyczny projekt.
Mhm.
Powstał 2,5, prawie 3 lata temu już.
Mhm.
Też? Nie, 2. Byłam na terapii i moja terapeutka powiedziała: Magda, napisz książkę.
Mhm.
I zaczęłam nawet książkę pisać. Ja mówię, ale po tam paru stronach stwierdziłam, nie, ja się do tego nie nadaję.
Mhm. Mhm.
I byłam na takim weekendzie z jogą, z yin jogą, czyli z medytacją, połączone z medytacją. I podczas tego weekendu wpadł mi pomysł, książki nie napiszę, ale umiem śpiewać, lubię śpiewać, umiem grać na gitarze, więc mogę opowiedzieć swoją historię muzycznie, muzyką.
Mm. Muzycznie. Bardzo fajnie. Poznam osoby, które napisały kilka książek, też z nimi rozmawiałem i proces od kiedyś, samo napisanie to jeszcze jest nic, kwestia wydania, jakieś kwestie techniczne, to zajmuje tyle czasu, a jednak muzyka jest o tyle fajna, że w dobie internetu, YouTube'a i tak dalej można napisać i za chwilę coś wstawić i nawet ja sam czasami mam tak, że nawet z córką siądę do pianinka i po prostu coś sobie nagram, wrzucę sobie na relację i muzyką bardzo szybko można się podzielić, a książka jednak nie dość, że wymaga czasu napisanie, promocji i teraz jeszcze dotarcia do ludzi, bo jednak książkę jest ciężej sprzedać niż teledysk czy jakieś tam nagranie nawet domowe, czy relacje z koncertu na przykład.
Mhm. Tak. Mhm. Tutaj miał odbyć się koncert, ale ze względu na chorobę i małe zainteresowanie nie doszło do skutku.
Mhm. Więc jeżeli chcecie posłuchać, to piszcie komentarz, koncert i może coś zorganizujemy.
Tak jest.
<laughs> Zobaczymy.
<laughs> Może z Łukaszem razem zagramy koncert.
Może kiedyś coś się uda zrobić, bo fajnie by było. Nie wiem, czy pamiętam, jak się gra, bo rzadko gram ostatnio, ale <laughs> może trafimy w jakieś swoje wspólne gusta muzyczne, bo ja lubię.
Myślę, że tak.
Właśnie, a jak właśnie jak muzyka? Masz jakiś swój ulubiony gatunek, czy... Bo na przykład mówisz, że książka nie, ale odnalazłaś właśnie się w muzyce, ten przekaz, w jakimś konkretnym gatunku, nurcie, czy też masz coś takiego? Ja na przykład mam tak, że codziennie mogę słuchać innej piosenki albo trzy gatunki różne pod rząd. Tak samo jak siadam do klawisza i gram małej, no to najpierw jej zagram coś z klimatów woodstockowych, potem z muzyki elektronicznej, a na końcu jeszcze w ogóle jakiś kosmos. A jak to u ciebie wygląda pod tym względem?
Rozbieżność gatunkowa jest też wszystko, wszystko.
Mhm. Mhm.
Ważne są dla mnie słowa w piosence.
Mhm. Czyli treść musi być.
Tak, treść musi być.
To we współczesnej muzyce brakuje tego właśnie trochę.
Są jeszcze piosenkarze, muzycy, którzy ten przekaz mają, więc lubię Szcześniaka, lubię Kuba Badacha.
Są, wiem. <laughs> Mhm. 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 Z takiego nowego pokolenia dla mnie zespół, nie wiem, czy kojarzysz, Rodzeństwo Kuby Sienkiewicza, Kwiat Jabłoni.
Kwiat Jabłoni.
Mhm. Znaczy mówię o najmłodszym już takim teraz pokoleniu.
Tak, słyszałam parę piosenek, ale no i tam to nie jest dla mnie takie wow, ale właśnie myślę, że to ten kierunek.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm. Mhm. Bardziej ten kierunek niż... Mhm.
Mhm. A jestem dzieckiem lat 90., więc muzyka lat 90. mogę słuchać non-stop.
Znaczy akurat ja jestem rocznik 89 i wychowałem się w tym prostszych latach 90. z Polsatu z godziny 9 w niedzielę, więc... <laughs>
To disco?
Tak. <laughs>
Disco polo? Nie, to nie.
Tak, ale szybko się wyleczyłem z tego na szczęście. W Polsce w międzyczasie jeszcze grałem wesela i takie imprezy, więc...
No.
A tu w Emmeloordzie, gdzie jesteśmy, w ogóle też w kościele miałem okazję grać, więc też rozbieżność duża.
Ja też grałam <laughs> w tym kościele.
Tak, tak. I znamy tego samego księdza, więc księdza Józefa pozdrawiamy.
Tak jest. Pozdrawiamy.
Tak, bo wiem, że ksiądz Józef też często moje relacje śledzi, nie wiem jak z filmami, ale wiem, że tam zagląda.
Tak.
Przejdę do następnego pytania, bo to miejsce poznałem dzięki właśnie Monice, która tutaj była na kilku spotkaniach. Dokładnie te spotkania nazywały się Spotkania w kręgu Mam. I powiedz, ile osób uczestniczy w tych spotkaniach, jak to teraz wygląda i ogólnie jak taki przebieg właśnie spotkania wygląda, jak to czasowo może trwa.
Spotkania trwają 2 godziny. Mamy na razie małą grupkę mam, ale przychodzą, wracają, więc to mi daje taki, to jest dla mnie taki feedback, że to jest potrzebne, że gdzieś tam trafiłam w ten punkt, okej, czujemy się tu dobrze i jesteśmy, wracamy.
Mhm. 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 Tak właśnie Monika pojechała na pierwsze spotkanie, była taka trochę niepewna, nie wiedziała, jak to będzie wyglądało, jak się Luna odnajdzie, bo jak jechała pierwszy raz, to Luna miała 2 miesiące, teraz ma już ponad 4. I Monika wracała, mimo że byliśmy też niedawno na urlopie w Polsce, więc też tego czasu nie było, pominęła parę zajęć, ale mam nadzieję, że na następnych się tam uda jej być. Ale zawsze mówiła fajnie, że tu jest taki klimat.
W ogóle pomysł tego spotkania, takiego spotkania dla mam powstał z doświadczenia, z rozmów z moimi mamami, którymi dziećmi się opiekowałam.
Mhm. Mhm.
Po porodzie, zostając mamą, ta nasza grupa znajomych gdzieś tak się bardzo zamyka, bo wszyscy idą do pracy, a ty zostajesz z tym dzieckiem sama.
Mhm.
Więc idea była taka, żeby dać miejsce, żeby spotkać się z innymi mamami, żeby móc się podzielić swoimi problemami, może poprosić o radę
Mhm.
bardziej doświadczonych, z dłuższym stażem, ale zawsze jest też Miejsce to jest miejsce, żeby poopowiadać o swoim macierzyństwie, o swoim porodzie, bo jest to temat rzeka i myślę, że fajnie jest właśnie spotkać się w takiej grupie, gdzie przeżyliśmy to samo.
Mhm.
Różne doświadczenia są oczywiście, te różne są, te porody są różne, więc, ale uważam, że fajny jest ten moment, że możesz się z sobą, możesz się swoimi przeżyciami podzielić i możesz dać inspirację dla innych mam, możesz poprosić o radę.
Mhm. Ile osób zawsze tyle, tak. Mhm.
Ja na przykład też wygadać się, czy to po nieprzespanej nocy, po ząbkowaniu.
Wygadać się nawet po prostu po ludzku. Mhm.
Jest to miejsce, gdzie druga osoba ciebie zrozumie, bo przeżyje, przeżywa, będzie przeżywać albo przeżywała to samo.
Mhm. Mhm.
Albo jest w trakcie tego samego, w tym samym punkcie.
Tak, bo jak jesteśmy nawet czy wśród swoich znajomych, czy rodziny, no to już na przykład, nie wiem, jakaś kuzynka, siostra, brat są na innych etapach i też inaczej patrzą z perspektywy lat czy czasu, a jednak jeżeli są osoby, które bardzo blisko są właśnie, tak jak mówiłaś, w tym punkcie, no to też łatwiej się zrozumieć tą drugą osobę.
Dokładnie, dokładnie.
Bo mimo, że ktoś coś przeszedł, no to też patrzy inaczej, bo jest na innym etapie tak naprawdę.
No właśnie. Ja ze swojego doświadczenia wiem, że moje dwa porody były tak różne.
Mhm.
Dla ciebie taka ciekawostka, mój drugi poród, drugie dziecko urodziłam w domu.
Mhm. Okej.
I od samego początku planowałam poród w domu.
Mhm.
I jeżeli polecam, jeżeli ktoś by chciał się zdecydować na poród w domu, uważam, że jest zupełnie inny komfort, jesteś u siebie.
Mhm.
Ja pomimo tego, że urodziłam w domu, musiałam jechać później do szpitala, ale sam poród, nie mogę tego porównać.
Mhm. Mhm.
To było jak niebo a ziemia.
Mhm. Znaczy u Moniki jest taka sytuacja, że tam ma też problemy zdrowotne trochę i po prostu ona odgórnie dostała informację, że no powinna, że musi.
Mhm. Mhm. Musi poród. Mhm.
Mhm. Ale powiem, zaskoczyłaś mnie, bo dużo właśnie jak gdzieś tam wśród znajomych, czy tam w pracy pojawia się temat, czy nawet w internecie czytałem jakieś opinie, no to jest takie dla nas Polaków to wydaje się takie niepojęte w ogóle, jak w domu, gdzie nie ma od razu tej pomocy w razie czego, jakiś tam tego lekarza na...
Mhm. Ginekologa, tak.
Tak.
No właśnie tak jak mówię, ja urodziłam w domu i później musiałam jechać do szpitala.
Mhm. Mhm.
Ale uważam, że sam poród, samo to, że ja też byłam skierowana do szpitala.
Mhm. Mhm. Aha, okej.
<laughs> Też byłam skierowana do szpitala i byliśmy nawet w drodze do szpitala, ale na pierwszym zakręcie <laughs> dostałam skurcz upartych i mówię, nie, nie, nie jedziemy, nie jedziemy, wracamy do domu.
Mhm. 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 A jaki mieliście dystans wtedy do szpitala z domu?
30, ponad 30 kilometrów, 35.
No to my też koło 30, więc też kawałeczek był.
Nie, nie miałabym odwagi jechać.
Mhm.
No nie, nie dojechałabym, bo wróciłam do domu, weszłam do łóżka, na łóżko się wspięłam i mówię, ja muszę rodzić, no to rodź, to dawaj.
Mhm.
Więc takie doświadczenie.
Okej.
Więc tak jak teraz mówimy, fajnie jest, ty jesteś młody, upieczonym tatusiem, więc jeżeli się spotykasz w tym samym momencie życia, w tym samym punkcie życia, to spotkanie jest czymś wartościowym i jest takim łatwiejszym.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
I
No ja to dokładnie też rozumiem, bo akurat mój dobry kolega, tutaj pozdrawiam Kamila, ma właśnie rocznego syna, więc on to dosłownie moment temu przerabiał. Mój brat ma czteroletnią córkę, Moniki koleżanka ma miesiąc starszego syna od Luny właśnie. No i to jest też fajne, że jesteśmy w takim kręgu właśnie świeżych, młodych takich rodziców i też z nimi dużo, dużo, dużo mi już ktoś tam, jeden kolega mówi, poród na porodzie jest to, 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 to. I szczerze, gdybym, były osoby, które mi odradzały, żeby być w ogóle przy porodzie, ja chciałem być. I szczerze, gdyby mi nie powiedzieli niektórych rzeczy, no to czy bym nie doczytał, to by mi trochę może mnie przerażał poród, a też byłem przygotowany, więc czy przecinanie pępowiny, czy sam fakt tego bólu, na który trzeba patrzeć i nic nie możesz zrobić, no to też człowiek był przygotowany, chociaż ciężko się przygotować na takie coś, ale już człowiek jechał z taką świadomością, mniej więcej wiedział, co go czeka, bo to, co jest na filmach, a to, co jest w życiu, to w ogóle odbiega od rzeczywistości.
Okej. No. Mhm. Ja nie wiem, ja nie byłam przy porodzie <laughs> z drugiej strony, ale no.
<laughs> Tak, więc też dużo, ja mam wrażenie czasami, że ojcowie są niedoceniani w tym momencie, ale no to wiadomo, że jak człowiek wie, że będzie tatą, no to wiadomo, że ta dwójka jest dla nich najważniejsza i może też z tego to wynika. Ale może przejdźmy teraz tutaj do właśnie miejsca, w którym się znajdujemy, bo mówiliśmy o spotkaniach w kręgu mam, ale też masz inne wydarzenia. Powiedz mi, co w najbliższym czasie planujesz, co można tutaj, co planujesz, ale też co się odbyło, bo tak naprawdę jest to świeży projekt i no właśnie tak parę słów na temat innych wydarzeń.
Mhm. Więc jeżeli chodzi o spotkania mam, to chciałabym, żeby to było cykliczne i stałe.
Mhm.
Chciałabym W planach w najbliższym czasie są warsztaty z mchem.
Mhm. Właśnie nad nami jest bardzo fajnie to zrobione.
Będziemy...
Mi się to od razu rzuciło w oczy. Przed nami też jest mech. I to jest czyje wykonanie w ogóle, bo to naprawdę mega profesjonalnie wygląda.
Tak. To jest wykonanie naszych polskich chłopaków z Emmen, z Mosem Farens.
Mhm.
Pozdrawiam chłopaków.
Okay, jakiś link do nich też podrzucimy w opisie filmu.
Sebastian pracuje w kwiaciarni na co dzień i z Marcinem otworzyli właśnie projekt Mosem Farens i będą, robią, pracują nad tym.
Czyli... Mhm. To szacun, że mężczyźni przy takim czymś, bo przeważnie to tak z kobietami było powiązane, ale że jesteśmy w Holandii, to jest wszystko bardziej tak...
Tak, i właśnie takie wystroje wnętrz z mchem i razem z Sebastianem będziemy prowadzić warsztaty.
Mhm. To jest prawdziwe, rozumiem.
To jest prawdziwe.
Mhm.
Mech jest prawdziwy, samowystarczalny, nic nie trzeba robić, więc jest to super.
Okej. Mhm. Idealne dla mnie coś takiego, bo jak kwiatki podlewam, to jest problem.
Jak tylko <laughs> jak zaczęłam obserwować Sebastiana i zobaczyłam, że zaczęli właśnie projekt z mchem, od razu wiedziałam, że o, zakochałam się w tym i wiedziałam, że tutaj w tym miejscu robi klimat.
<laughs> Mhm. Super. Robi klimat.
Więc będą warsztaty z mchem.
Mhm.
Chciałabym prowadzić warsztaty samorozwojowe tutaj, zapraszać ludzi z Polski, żeby to poprowadzili. Zajęcia dla dzieci. Odbył się bal karnawałowy, odbyło się przywitanie wiosny dla dzieci.
Mhm.
Właśnie weszło wydarzenie na Facebooka półkolonie dla dzieci w okresie wakacji majowych, więc przeróżne wydarzenia, nocowanki dla dzieci, to też chciałabym, żeby to było cykliczne.
Mhm. Mhm.
Nocowanki dla dzieci jest takim wyjściem dla nas, rodziców polskich, bo
Mhm. No właśnie tak może bardziej szczegółowo, jak takie spotkania, bo to dopiero się odbędzie, rozumiem, będzie premiera.
nocowanki już jedne były.
Jedne były. Mhm.
To też było wyjście właśnie z doświadczenia, rozmawiając z rodzicami, ze względu na to, że jesteśmy tutaj w większości, jesteśmy młode rodziny, nie mamy dziadków tutaj, więc tak jakby jesteśmy 24 godziny na dobę z dziećmi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli nie z dziećmi, to w pracy i ciężko znaleźć nam czas dla naszych relacji, nie?
Dla siebie.
Bo jeszcze zostaje mąż, jeszcze zostaje żona, chłopak, partner, albo są też samotne matki i ten czas dla siebie nie ma.
Mhm. Mhm.
Więc moim...
No ja od 4 miesięcy ci powiem tak.
Tak, no właśnie, więc ty jesteś 4 miesiące, ale nie, rodzice z większym stażem, bo nocowanki są dla dzieci od lat 4.
<laughs> Pozmieniało się trochę. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Są zmęczeni i w rozmowach tam widać, że brakuje tego oddechu bez dziecka.
Mhm.
Wiesz, jak w Polsce jak jesteś, dajesz do babci na nockę, i wtedy jest szansa też na jakąś randkę.
Mhm. Tak, my byliśmy na urlopie. Tak, my byliśmy na urlopie niedawno i też właśnie Luna pierwszy raz została sama z babcią i było takie u mnie w głowie, czy będzie wszystko okej, czy coś. My jesteśmy jeszcze na tym etapie takim, wiesz, dziecko to jest takie 200, tak, to jest takie jeszcze 200%, ale tak jak właśnie mówisz, że już jak jest starsze dziecko, już gdzieś
Luna jest jeszcze malutka, nie? No.
troszeczkę jednak to się zmienia. Zobaczymy, jak to u nas będzie.
Więc właśnie to był taki pomysł, żeby wyjść w formie pomocy dla rodziców, żeby dać im taką okazję, żeby mogli sobie na randkę wyjść.
Mhm.
Albo po prostu posiedzieć w domu, wiesz, jak bez... <sighs> Nikt ode mnie nic nie chce, mogę sobie usiąść, odpocząć.
Także, tak. Mhm.
I pierwsze nocowanki już są za nami. Dzieciaki były zadowolone, więc nocowanka zaczyna się od godziny 18. Jemy wspólną kolację, przygotowujemy wspólną kolację, jemy wspólną kolację.
Mhm.
Później są gry i zabawy.
Mhm. Czyli też fajna integracja dla dzieci od razu.
Wiadomo, że tak. No i też tak, wiesz, jak my jesteśmy też przyzwyczajeni do jakichś kolonii, do obozów, tutaj tego też nie ma, nie?
Mhm. Mhm. No.
Więc coś innego. Spotkanie się z nowymi dzieciakami, zawarcie jakichś nowych znajomości.
Mhm.
No i później, wiadomo, ja już nie idą dzieci o 8 spać, bo to jest <laughs> niemożliwe, ale po około godziny 10, o godzinie 10 już dzieciaki spały.
Mhm. <laughs> Mhm.
Rano wstajemy, jemy razem, przygotowujemy, jemy razem śniadanie i o godzinie 10 rodzice odbierają dzieci do domu.
Super, dobra. Ja Tobie dziękuję. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, to oczywiście piszcie komentarze.
Również dziękuję.
Jeżeli macie pomysły na jakieś właśnie spotkania tutaj, jakieś integracyjne, jak to może wyglądać, to też tutaj piszcie. Czy bezpośrednio właśnie do Magdy, czy tutaj w komentarzach. Na pewno może coś fajnego powstanie.
Ja jestem otwarta.
Tak samo mówię, ty grasz, ja gram, może też nam się uda coś kiedyś zorganizować. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno jak to będą jakieś wydarzenia, to postaramy się jeszcze z Moniką i Luną przyjechać z kamerą, może zrobimy jakąś relację, żebyście też mogli zobaczyć, jak to wygląda. No ale zapraszam też, żebyście to odwiedzili i jeszcze raz.
Tak, jeszcze raz powtarzam, miejsce jest dla Was, więc jeżeli macie potrzeby, pomysły, ja jestem otwarta, zapraszam.
Mhm. Tak, tak ładnie. Emmeloord,
Emmeloord, ławeczka, Twoje miejsce spotkań.
twoje miejsce spotkań. Dziękujemy. Jeszcze raz dziękuję i zapraszam do komentowania, polubienia i subskrypcji. Trzymajcie się, cześć.
Cześć!